Conor McGregor stworzył ambitny plan na 2020 rok. Ma zamiar stoczyć aż 3 pojedynki. Nie robił czegoś takiego od ponad 3 lat, a ludzie z jego otoczenia mówią, że od dawna nie widzieli go tak zdeterminowanego. Conor chce udowodnić wszystkim, którzy go spisali na straty, że jego czas jeszcze się nie skończył. Swój sezon zacznie od pierwszej walki w styczniu 2020 roku z Donaldem Cerronem, pseudonim Cowboy. Donald Cerrone to prawdziwy weteran mieszanych sportów walki. 36-latek wygrał 36 pojedynków, z czego aż 17 przed czasem. Jego osiągnięcia są naprawdę imponujące. Sześciokrotnie walczył w walce wieczoru, pobił rekord wygranych UFC, najwięcej wygranych przed czasem, czy największa ilość knockdownów. Bez wątpienia jest to jeden z najbardziej doświadczonych zawodników MMA w historii tego sportu. Conorowi trzeba oddać, że ma jaja, wybierając sobie tak doświadczonego rywala na pierwszego przeciwnika po ponadrocznej przerwie. Conor ostatni raz walczył podczas UFC 229, 6 października 2019 roku. Przegrał wtedy z Khabibem Nurmagomedowem po poddaniu, duszenie zza pleców. Ostatnia wygrana Conora to jednak rok 2016. Pokonując Ediego Alvareza w walce wieczoru został mistrzem UFC w wadze lekkiej. Cowboy swoich ostatnich dwóch występów nie może zaliczyć do udanych. W czerwcu 2019 roku przegrał z Tonym Fergusonem w walce wieczoru podczas UFC 238. Następnie we wrześniu przegrał z Justinem Gaethjem. Obaj panowie będą więc bardzo zdeterminowani, aby pokazać się z jak najlepszej strony, odwrócić złą passę i dołożyć kolejne zwycięstwo do rekordu. Dla Cowboya może to być ostatni gwizdek. Zawodnik zbliża się do 40. Na ringach zawodowych występuje od blisko 15 lat. Wygrana z Conorem McGregorem mogłaby stanowić przypieczętowanie jego bujnej kariery. Obaj zawodnicy walczyli już w dywizji do 77 kg. Chael Sonnen, były zawodnik, a obecnie komentator UFC, zapewnia, że walka z Cowboyem w tej kategorii będzie bardziej emocjonująca. W niższej to Conor byłby zdecydowanym faworytem, w tej niczego nie możemy być pewni. W niższej kategorii wagowej Conorowi łatwiej było nokautować przeciwników. Po walce z Nate'em Diazem sam stwierdził, że mimo silnych ciosów nie był w stanie znokautować przeciwnika. McGregor to typowy stójkowiec. Jeżeli nie znokautuje przeciwnika, to ciężko będzie mu wygrać na punkty. Jeżeli szukasz skończenia w walce i nie uda ci się ta sztuka, nie wygrasz przez decyzję, zwykł mówić Mike Tyson. Rekord McGregora zdaje się to potwierdzać. Najwięcej walk wygrał przed czasem. Tylko dwa starcia wygrał na punkty. Po pokonaniu Cowboya Conor będzie miał większe szanse na walkę z Khabibem. Walcząc w tej kategorii nie będzie musiał ciąć wagi dwukrotnie. Kolejnym przeciwnikiem, którego Irlandczyk ma na oku, to George Masvidal. George po UFC 244 dosadnie przedstawił swoje zdanie na temat Conora. Jak widać, Masvidal nie szczędził w słowach, nawiązując do sytuacji sprzed kilku miesięcy, gdzie McGregor w jednym z irlandzkich barów dopuścił się napaści na jednego z klientów. Na jednym ze zdjęć na Instagramie Notoriousa możemy zobaczyć, że Conor naprawdę ostro trenuje. Nabrał masy, jego sylwetka jest zdecydowanie większa i bardziej muskularna. Widać, że przeszedł solidny trening przygotowujący go do występu w kategorii do 77 kg.
Fizycznie więc zdaje się być przygotowany, jednak jak jest z jego mentalną stroną? Wszyscy przywykliśmy już do promowania McGregora w bardzo kontrowersyjny sposób. Zawsze zdaje się być bardzo pewny siebie, lecz czy to wszystko nie jest na pokaz? Czy ostatnia porażka nie pozostawiła na nim trwałego śladu? Czy przerwa nie wpłynie na jego formę w klatce? Na te pytania będziemy mogli sobie odpowiedzieć po styczniowej walce Irlandczyka. Dobry start będzie na pewno stanowił siłę napędową dla Conora, zamknie usta hejterom, którzy spisali go na straty. Jeżeli Conor pokaże się w styczniu z dobrej strony, może liczyć na naprawdę ciekawe walki. Na ten moment pozostaje nam tylko czekać. Notorious lubi zaskakiwać, więc 2020 rok zapowiada się naprawdę ciekawie. To już wszystko, co przygotowałem w tym materiale. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.